Zacznijmy ten film od zbadania słowa szabat. Pokażę wam więc, jak można zacząć od błędu i skończyć z dobrym wynikiem. W słowie sabat, szabat, mamy słowo ba. Skoro więc szabat jest dniem Boga, prawdopodobnie będzie to Ra-bat, dzień Ra. Jak nazywaliby pozostałe dni tygodnia? Cóż, co do dwóch dni jestem pewien. Mielibyśmy Sunday, dzień słońca, i Monday, dzień księżyca. To oczywiście przypomniało mi o systemie RGB, gdzie słońce i księżyc są oba odbiciami Ziemi. Weźmy więc system przeciwbieżnie obracających się piramid z Ka, Ra i Ba. Mamy więc Sol, słońce. Potem mamy Mon dla księżyca. A w centrum mielibyśmy Ziemię. Jak więc nazwalibyśmy Ziemię? Cóż, to jak wyważanie otwartych drzwi. To jest oczywiście O. W systemie elektrycznym dałoby to nam plus, minus i neutralny. Skopiujmy system Salomona i obróćmy go w prawo. To dałoby 7 dni tygodnia. Sol K, O K, Mon K. Potem przeszlibyśmy do świata podziemnego. Mon Ba, O Ba i Sol Ba. A siódmym dniem byłby dzień Ra. Tak więc szóstym dniem tygodnia byłby Solba, czyli szabat. Zatem słowo Solomon, Salomon, można by wymawiać jako Szauman. Szaman. Szaman nie byłby więc kapłanem jakiegoś tubylczego plemienia, ale byłby kapłanem, który zna tajemnicę Gwiazdy Salomona. Nałóżmy Gwiazdę Salomona na mapę Hereford. Wtedy zobaczycie, że centrum gwiazdy to Jerozolima. Myślę więc, że centrum gwiazdy nazywało się Ur Solomon. Ur oznacza miasto. Jeśli odwrócisz Ur, otrzymasz Ru, prawdopodobnie Ra. Spójrzmy na stary obraz Jerozolimy i tam widać trzy mury. To byłyby trzy kręgi Atlantydy. W poprzednim filmie pokazałem, że przeciwbieżnie obracające się piramidy to system energetyczny krateru Atlantyda. Kiedy więc ponownie spojrzałem na nasz krater z gwiazdą Salomona, zauważyłem, że w naszym kraterze jest już jeden pierścień. W tym momencie przemknęło mi przez myśl. Oni odtwarzają Atlantydę w naszym kraterze.
Przyjrzyjmy się dołowi i górze gwiazdy. Tak więc na dole mamy słupy Herkulesa, a na górze mamy raj. Zatem raj to okrąg, Jerozolima to oktagon, a słupy Herkulesa to dwa bieguny. Słupy Herkulesa znamy oczywiście od wolnomularzy Jachin i Boaz. Jachin to czerwony słup. Ja, K. Słyszycie to K. K to słońce. Izyda, piramida skierowana w górę. Boaz to niebieski słup. Ba, księżyc, Ozyrys, czarny trójkąt skierowany w dół. Umieśćmy gwiazdę Salomona między dwoma słupami i wtedy zobaczycie 1xx1, czyli 9, 11. Jeden z ich ulubionych motywów. I tak, wiedzieli o tym już w średniowieczu. Macie bliźniacze słupy, a w centrum gwiazdy Salomona macie oko, Ra. Weźcie czarny trójkąt i biały trójkąt i z tego możecie stworzyć motyw szachownicy. Teraz załóżmy, że chcecie stworzyć elektryczny system przeciwbieżny na szczycie naszego krateru. Jak byście to zrobili? Za pomocą pierwszego słupa moglibyście stworzyć piramidę Ba. Ale drugi słup musielibyście przesłać wiązką do Jerozolimy, a stamtąd do raju. Wtedy mielibyście piramidę skierowaną w górę. K. A jakbyście zasilili ten system? Cóż, pozwólcie, że pokażę wam kroplomierz Kelvina. Tak więc, używając płynącej wody, można wytworzyć prąd o wysokim napięciu. Tutaj widzicie, jak zbudowany jest ten system. Przyjrzyjmy się generatorowi fal trójkątnych. Tam możecie zobaczyć, że ma on różne komponenty, na przykład rezystory. Więc jak można by przenieść tę energię na drugą stronę krateru? Cóż, to mogłoby wyjaśniać te wszystkie dziwne budowle wzniesione z idealną precyzją i ogromnym nakładem pracy przy użyciu technologii, której wciąż nie rozumiemy.
Wydaje się, że wszystkie one są częścią gigantycznej maszyny. Tak więc oni odtwarzają Atlantydę. Ale to oznaczałoby, że potrzebują drugiej gwiazdy. Przyjrzyjmy się, jakie punkty by nam to dało. Tak więc na dole mamy bliźniacze słupy. Idąc w górę mamy Rzym. W centrum mamy Ur Salomon, Jerozolima. Potem mamy Babel, a na samej górze mamy raj. Cóż, przyjrzyjmy się bliżej. A na górze mamy Babel. Każdy zna historię wieży Babel. Więc co stało się w Babel? Myślę, że kiedy aktywowali pole siłowe, zrobiło ono coś z naszym mózgiem. Być może nasze zdolności telepatyczne zostały wtedy zakłócone. Więc kiedy podążasz za tym kołem z gwiazdą, w Biblii dzieją się dziwne rzeczy. Oto złe miasto Sodoma i Gomora zostaje ukarane przez Boga i płonie. Kiedy ktoś patrzy za siebie na ogień, zmienia się w słup soli. Potem mamy rozstąpienie się Morza Czerwonego. Zatem woda zaczyna zachowywać się dziwnie, a jej kolor zmienia się na czerwony. Tam mamy miejsce zgromadzenia Izraelitów, początek 40-letniej podróży. W końcu docierają do Jerycha, gdzie miasto zostaje zburzone w bardzo dziwny sposób za pomocą trąb. Kolejna kara od Boga. Przenieśmy się na południe, do latarni morskiej w Aleksandrii. A Aleksandria położona w delcie Nilu. Nil przemieniony przez Mojżesza w krew i Biblioteka Aleksandryjska spalona do cna. Idąc dalej na południe przez labirynt, docieramy do Rzymu. Spalenie Rzymu. Cóż, możecie powiedzieć, że to inna linia czasu. Cóż, możecie mieć rację. Ale jaką mamy pewność, że wszystkie historyczne wydarzenia, których nauczyliśmy się w szkole, są prawdziwe? Więc nie jestem pewien. Idąc w górę przez Wenecję, Macedonię, Konstantynopol, Antiochię i z powrotem do wieży Babel.
Widzimy więc, że kiedy instalują drugą gwiazdę, dzieją się dziwne rzeczy. Ale nagle dzieje się to. Cóż, to niemal wygląda, jakby nasz krater wpadał w stan szoku. Połowa krateru zamarza. Cóż, możecie zadać sobie pytanie, czy to dobra, czy zła wiadomość. Cóż, nie jestem pewien. Faktem jest, że organizm organiczny zawsze zareaguje wodą. Kiedy obca jednostka wniknie do ciała, ciało zawsze będzie próbowało ją zalać. Tak więc potop nie jest działaniem Boga, lecz działaniem organizmu. To podsunęło mi myśl, że Atlantyda mogła być poprzednią ofiarą tej jednostki. Przyjrzyjmy się więc ponownie Bogu Baba El. Jednostce poruszającej wodą, zmieniającej wodę w wino, krew lub ropę naftową, cokolwiek. Jednostka Jehowa Ra Feniks. Czas przyjrzeć się mitowi o stworzeniu. Gwiazda Salomona zostaje więc zainstalowana i aktywowana. Najpierw było światło. To promieniowanie tworzy firmament. Światło odbija się w firmamencie i tworzy słońce. Słońce świeci na ziemię i tworzy odbicie, księżyc i gwiazdy. Ta aktywacja gwiazdy Salomona oddziela wodę od lądu. Zatem historia o tym, że pasożytniczy Bóg stworzył człowieka, zwierzęta i rośliny, jest oszustwem. Zostały one stworzone przez świadomość wyższą niż ten pasożyt. Więc pasożyty mają teraz problem. Nie mogli zainstalować drugiego pierścienia. Muszą więc zacząć wszystko od nowa. I to właśnie robią, oczywiście. Tutaj zaczyna się historia wikingów, o których zrobiłem film w Imperium Fałszywego Chrystusa. Pierwszą rzeczą, którą robią, jest szukanie nowego Ur Salomon, centrum nowej gwiazdy Salomona. Tam budują drugą świątynię jerozolimską, świątynię w formie oktagonu. Ale teraz, oczywiście, potrzebują bliźniaczych słupów, aby aktywować swoją gwiazdę.
Zatem według mojej wiedzy istnieją dwa słupy Herkulesa. Macie słupy Herkulesa w Hiszpanii i macie oczywiście bliźniacze wieże w Nowym Jorku, a przynajmniej mieliście. Zrobiłem więc test z gwiazdą Salomona. Przyjąłem Jerozolimę jako centrum, a Gibraltar jako początek koła. Cóż, to dało zaskakujący wynik. Madryt, Paryż, Bruksela, Amsterdam. Kopenhaga, Sztokholm, Helsinki. Odwróćmy to. Sztokholm, Kopenhaga. Wszystkie stolice wydają się być położone w tym kole. I z powrotem do Gibraltaru. Przyjrzyjmy się więc godłu Unii Europejskiej. Potrzebowaliby 12 punktów, aby aktywować gwiazdę. A co jest po przeciwnej stronie Gibraltaru? To prawdopodobnie Bombaj, Bombay, Baba. Kiedy szukam kształtu, który mógłby pełnić rolę słupa, po prostu nie mogę go znaleźć, z wyjątkiem może samej skały lub kształtu wyspy. Więc teraz mogę nałożyć gwiazdę na mapę Europy, a potem mogę nałożyć na nią drugą i zobaczyć, gdzie się kończy.
Zgodnie z oczekiwaniami kończy się w wodzie.
Odwróćmy obie Ameryki. Kiedy ją nieco zmniejszę, przy odrobinie dobrej woli można wylądować w Nowym Jorku. Czy powinniśmy raczej powiedzieć New Ark, Nowa Arka? Może trzeba nałożyć na to trzecią? Przyjrzyjmy się Nowemu Jorkowi. To oczywiście byłoby idealne miejsce na umieszczenie bliźniaczego słupa. Możecie zobaczyć jeden po jednej stronie wody, a po drugiej stronie są inne budynki, które mogłyby odgrywać rolę bliźniaczych słupów. Jak te trzy dziwne budynki tutaj. Przypomina mi to trochę lingam. Dla ludzi, którzy to znają, to rodzaj kamienia ofiarnego w świątyniach kambodżańskich z dopływem wody.
Kiedy spojrzycie na górę, te budynki są bardzo dziwne. Jest tam inny budynek, który dowodzi, że pasożyt tu jest. Spójrzcie na ten tutaj. Jest jak jakiś owłosiony potwór. I mamy kolejny dowód na to, że nasi dobrzy przyjaciele od Gwiazdy Salomona tu są. Cześć, chłopaki. Prawdopodobnie jedno z najdroższych miejsc w Nowym Jorku. Teraz pytanie brzmi, dlaczego zburzyli bliźniacze wieże? Cóż, myślę, że Nowy Jork jest bardzo ważnym centrum magnetycznym. Ponieważ Ziemia nieustannie przesuwa się ze swojej pozycji, a pole magnetyczne się zmienia, muszą wyburzać budynki, które kiedyś działały, ale już nie działają. Muszą więc nieustannie odbudowywać Nowy Jork. To jest również powód, dla którego wszystkie te starożytne świątynie zostały opuszczone. Nie pełniły już żadnej funkcji, ponieważ nasz krater zmienił swoją wibrację. Cóż, mam wrażenie, że gra jest przegrana. Nałożenie kolejnej gwiazdy na tę planetę zajmie im tysiące lat. Oczywiście, są bardzo cierpliwi, wiem, ale myślę, że wymyślili plan B. Wybrali nowy krater. Mars. Który poddadzą terraformacji w ramach swoich planów odtworzenia Atlantydy.
Ale czasu jest coraz mniej.
Problem w tym, że wciąż potrzebują nas do terraformacji Marsa. Ale ponieważ potomkowie Atlantów nie są już tak sprytni, tracą kontrolę nad gojami. Więc ten koronawirus może być ostateczną bitwą. Myślę, że to wirus kontrolowany przez 5G. Cóż, to prawdopodobnie nawet nie jest wirus.
Objawy tego ataku radiacyjnego są takie same jak grypy.
Moje przesłanie brzmi więc: otwierajmy dalej drzwi. Pewnego dnia, już niedługo, dotrzemy do ostatnich drzwi. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.